Zapraszamy do XVIII-wiecznego dworku, w którym właśnie rozpoczyna się bal. W sali balowej pojawiają się goście. Czas zacząć zabawę.
Poloneza, czas zacząć!
Jednymi z gości są Zofia Krystyna i Stanisław Kostka oraz Anna Elżbieta. Stojąca samotnie Elżbieta Anna zerka z zaciekawieniem w kierunku Stanisława Kostki, który bardzo jej się podoba. Aby zwrócić na siebie uwagę mężczyzny, młoda dama postanawia za pomocą mowy wachlarza porozumieć się z nim i wyrazić swoje uczucia. W tym celu rozkłada szeroko wachlarz i ukrywa za nim usta, co oznacza jestem sama. Następnie odsuwa od ust wachlarz i przesuwa palcem po jego brzegu, dając w ten sposób do zrozumienia, że chciałaby z nim porozmawiać. Potem opuszcza nieco niżej rozłożone abaniko i zaczyna przyglądać się znajdującym się na wachlarzu obrazkom. Lubię cię. Następnie składa wachlarz i przykłada go do prawego oka. Kiedy się spotkamy? I dalej pyta, spotkamy się o 4:00? Rozsuwając przy tym 4 płatki abaniko. Początkowo zaintrygowany tą niemą rozmową Stanisław Kostka nagle traci całe zainteresowanie Elżbietą Anną, gdyż do sali balowej wkracza para Maria Ludwika wraz z Fryderykiem Wilhelmem. Oczy wszystkich zebranych zwracają się w stronę nowo przybyłych. Zapatrzony w Marię Ludwikę Stanisław Kostka zerka z politowaniem na Elżbietę Annę.
Ta, zawiedziona i rozzłoszczona, najpierw wachluje się lewą ręką, co oznacza nie kokietuj tamtej. Potem otwiera i zamyka wachlarz. Jesteś okrutny. Następnie szybko zamyka abaniko, mówiąc tym samym, że jest zazdrosna, by w końcu rzucić go za siebie. Nienawidzę cię. I bardzo wzburzona opuszcza salę balową. Jednak po chwili wraca i dołącza do jednej z zaproszonych dam, z którą zaczyna prowadzić ożywioną rozmowę, zerkając przy tym z żalem i pogardą na Stanisława Kostkę. W tym samym czasie do sali balowej wkraczają dwie spóźnione damy, młode dziewczę, Kunegunda Anastazja, wraz ze zniedołężniałą nieco, acz dumną matką Jadwigą. Tuż za nimi chyłkiem wchodzi przystojny młodzian Jacek. Matka z córką siadają, zaś młody mężczyzna staje w znacznym oddaleniu od nich. Nie należy on do bogatej śmietanki towarzyskiej zebranej w sali balowej, o czym świadczy jego sfatygowana, w kilku miejscach pocerowana koszula. Spogląda on zakochanym wzrokiem na Kunegundę Anastazję. Dziewczyna również odwzajemnia jego spojrzenie. Patrzy tęsknie na Jacka. Jednakże młodzi nie mogą podejść do siebie i zamienić choćby kilku słów, gdyż matka dziewczyny czujnie rozgląda się po całym pomieszczeniu, pilnując, by jej jedynaczka nie wpadła w łapy jakiegoś biednego łapserdaka, czyhającego na majątek córki. Niezrażony niczym, młody mężczyzna zaczyna iść w stronę Kunegundy Anastazji, lecz Jadwiga, widząc to, zrobiła groźną minę i musnęła jakby od niechcenia wachlarzem czoło. Miej się na baczności! Kunegunda Anastazja nie poddaje się jednak. Za pomocą wachlarza daje ukochanemu do zrozumienia, że chce mu coś wyznać. Zamkniętym abaniko dotyka swojego serca. Następnie rozłożonym wachlarzem zaczyna szybko się wachlować, mówiąc w ten sposób: bardzo cię kocham. Po chwili kładzie rozłożone abaniko na kolanach.
Jestem ci wzajemną, a następnie rozkłada wachlarz do połowy i macha nim kilka razy przed czołem. Moje myśli są zawsze przy tobie. Potem przykłada rozłożony wachlarz do piersi, mówiąc w ten sposób: należę do ciebie na całe życie. Na te wieści Jacek aż pokraśniał ze szczęścia i szeroko się uśmiecha. Tymczasem Stanisław Kostka, cały czas wpatrzony w Marię Ludwikę, jak zahipnotyzowany, zaczyna iść w jej stronę. Jednak gdy kobieta to zauważa, za pomocą wachlarza daje mu do zrozumienia, że nie jest nim zainteresowana. Wolno wachluje się rozłożonym abaniko. Gdy ten niezrażony podchodzi do niej, Maria Ludwika najpierw ziewa za rozłożonym wachlarzem, co znaczy odejdź, drażnisz mnie. Potem rozłożonym abaniko, jakby przesłaniała światło słoneczne, daje mu do zrozumienia, że jest brzydki i nie podoba się jej. Gdy i to nie odnosi zamierzonego skutku, a intruz, by przypodobać się kobiecie, zaczyna pląsać w jakimś dziwnym tańcu. Podskakuje koło niej i kłania się. Ta zaczyna się głośno śmiać. I przykłada złożony wachlarz do lewego policzka. Zostaw mnie w spokoju. A następnie upuszcza wachlarz, dając tym samym do zrozumienia, że gardzi pajacem. Wyśmiany i nieszczęśliwy Stanisław Kostka wraca ze spuszczoną głową. Jadwiga, zmęczona szukaniem niebezpieczeństwa grożącego jej ukochanej córce i ukołysana dźwiękami muzyki, zasnęła i głośno pochrapuje. Korzystając z tego, Jacek podchodzi do wybranki swojego serca i gestem wyciągniętej ręki zaprasza ją do tańca. Ta rozkłada wachlarz prawą stroną, a następnie go składa, co oznacza spełnię pana życzenie, i podaje ukochanemu dłoń. Pozostali goście dołączają do tańca.
Po zakończonym tańcu wszyscy wracają na swoje miejsca, zaś Maria Ludwika opuszcza salę. W tym samym czasie Fryderyk Wilhelm, którego żona wyszła na chwilę w intymne miejsce, rozgląda się po sali, jakby kogoś szukał, i jego wzrok pada na Zofię Krystynę. Gdy ich wzrok się spotyka, kobieta szeroko uśmiecha się do mężczyzny. Twarz zasłania otwartym wachlarzem w ten sposób, aby było widać tylko oczy, co świadczy o tym, iż szuka znajomości. Potem macha w swoim kierunku rozłożonym abaniko: zatańcz ze mną. Zachęcony tym Fryderyk Wilhelm podchodzi do Zofii Krystyny i prosi ją do tańca.
Ponieważ kobiecie Fryderyk Wilhelm bardzo się podoba, za pomocą wachlarza wysyła mu wiadomość: pójdź za mną, szeroko otwartym abaniko trzymanym przed twarzą, a następnie odchodzi w ustronne miejsce.
Mężczyzna podąża za nią, gdy już do niej podchodzi, Zofia Krystyna daje mu do zrozumienia, że chce, by ten ją pocałował, przykładając rozłożony szeroko wachlarz do ust. Nagle dostrzega wchodzącą na salę Marię Ludwikę i bardzo szybko zaczyna się wachlować, co wskazuje na nadchodzące niebezpieczeństwo. Fryderyk Wilhelm, zorientowawszy się, o co chodzi, natychmiast zwraca na swoje miejsce i patrzy znacząco na Zofię Krystynę. Ta rozłożonym wachlarzem zakrywa prawie całą twarz, mówiąc: kocham cię. W końcu zamyka abaniko i poprawia nim włosy. Nie zapomnij o mnie. Tymczasem Stanisław Kostka otrząsnął się po odrzuceniu przez Marię Ludwikę i swoje zainteresowanie znów kieruje w stronę Elżbiety Anny. Podchodzi do niej, składa głęboki ukłon i pyta, czy dama zechciałaby z nim zatańczyć. Poniżona wcześniej przez bawidamka kobieta nie ma ochoty na rozmowę, lecz szybko rozkłada wachlarz i trzyma go pomiędzy złożonymi rękami, mówiąc w ten sposób: zasmucił mnie pan. Ten nie daje za wygraną, mówiąc, że bardzo mu na niej zależy i prosi Elżbietę Annę o przebaczenie. Ta jednak, rozkładając dwa płatki wachlarza, odpowiada: pan cierpi, a ja panu współczuję. Następnie rozkłada tylko jeden płatek abaniko, co oznacza: musi się pan zadowolić moją przyjaźnią. Niewiele myśląc, Stanisław Kostka zwraca się do jednej z dam i prosi ją o wachlarz, ponieważ postanawia również użyć go przy rozmowie z Elżbietą Anną. Ta, widząc, co próbuje zrobić ten ladaco, podnosi do twarzy rozłożone abaniko i uśmiecha się do siebie. Tymczasem Stanisław Kostka wprawia wachlarz w szybki trzepot, co oznacza poruszenie i rozpacz. Następnie dotyka rozłożonym abaniko ust i serca, co oznacza, że kobieta jest jego ideałem. Elżbieta Anna złożony wachlarz trzyma przy lewym łokciu, mówiąc w ten sposób: czy mam panu wierzyć na słowo?
Mężczyzna odpowiada, że tak, przykładając abaniko lewą ręką do prawego policzka. Następnie gestem wyciągniętej ręki zaprasza ją do tańca. Rozbawiona całą sytuacją Elżbieta Anna rozłożonym abaniko machnęła kilka razy w swoją stronę. Powachlowała się, dając tym do zrozumienia, że chce ze Stanisławem Kostką zatańczyć. Na sali znów rozbrzmiewa muzyka. Goście zaczynają tańczyć.
Kończy się bal. Zaproszeni goście powoli opuszczają salę.